Aby na sterowniku RoCon od Daikin Altherma odpowiednio ustawić harmonogram, należy przejść do menu harmonogramu i wybrać jeden z dostępnych programów czasowych. Są dostępne dwa programy czasowe dla centralnego ogrzewania, H C Program jeden i H C Program dwa oraz dwa programy dla ciepłej wody użytkowej, D H W Program jeden i D H W Program dwa. Osobno jest dostępny tryb, e, czasowy pompy cyrkulacyjnej, który jest ustawiany w zależności od potrzeb dla każdego dnia tygodnia osobno lub dla całego tygodnia, dla weekendu od poniedziałku do piątku. Po wybraniu odpowiedniego programu ustawiamy go w następujący sposób. Przykładowo, jeśli chcielibyśmy, aby od poniedziałku do piątku pompa ciepła na potrzeby ogrzewania załączała się w odpowiednich godzinach, przechodzimy do programu, w programie pierwszym wybór poniedziałek, piątek i możemy wybrać trzy tryby. Czyli na przykład chcielibyśmy, żeby nasze urządzenie załączało się od godziny szóstej trzydzieści do godziny dwunastej piętnaście, później od godziny szesnastej do godziny siedemnastej trzydzieści i powiedzmy od godziny dwudziestej trzydzieści do godziny dwudziestej drugiej czterdzieści pięć. Czy zapisać zmiany? Wybieramy tak i urządzenie ma zapisany program. Następnie chcielibyśmy powiedzmy jeszcze ustawić program dla ciepłej wody użytkowej. Dobrze jest nie nastawiać tych samych czasów dla ciepłej wody użytkowej i centralnego ogrzewania, ponieważ urządzenie i tak zrealizuje nam tylko jedną funkcję. Czyli na przykład chcielibyśmy, w tym przypadku mamy ustawione, że urządzenie pracuje całodobowo. Całodobowo nam podgrzewa ciepłą wodę użytkową. Ale jeśli chcielibyśmy, żeby na przykład podgrzewało ciepłą użytkową wodę tylko w nocy, bo mamy przykładowo, e, dwie taryfy opłaty za energię elektryczną, również możemy to, to zmienić. Po wybraniu programu w ten sposób jeszcze nie aktywowaliśmy harmonogramu. Konieczne jest przejście do trybu pracy i spośród dostępnych trybów pracy wybrać Automatic jeden lub Automatic dwa. Możliwe jest jednoczesne uruchomienie tylko jednego harmonogramu.
Bardzo ważną informacją jest, że w momencie, kiedy ustawiamy harmonogram, działa on liniowo. To znaczy, że jeśli przykładowo ustawiliśmy harmonogram na szóstą trzydzieści, a teraz jest dziesiąta, to ten tryb pracy załączy się dopiero następnego dnia o godzinie szóstej trzydzieści.